Zastanawiasz się, co mogło być przyczyną Twojego poronienia? Jakie badania pomogą odpowiedzieć Ci na to pytanie? Dzisiaj opowiem Ci o 4 badaniach, które warto wziąć pod uwagę. Badanie próbki z poronienia. To badanie warto zrobić jako pierwsze. Aż 60 do 80% wczesnych poronień jest spowodowana wadą genetyczną zarodka. Zrób je od razu, zaoszczędzisz czas i pieniądze i szybciej wrócisz do równowagi. Badanie trombofilii wrodzonej. Jeśli jesteś po poronieniach nawykowych, przebyłaś zakrzepicę lub występowała ona w rodzinie, warto sprawdzić trombofilię wrodzoną. To badanie pokaże, czy masz skłonność do zakrzepów, które mogą negatywnie wpływać na przebieg ciąży. Co ważne, odpowiednie leczenie pomaga zwiększyć szanse na szczęśliwe rozwiązanie. Badanie KIR i HLA-C. Badanie KIR analizuje interakcje między Twoim układem odpornościowym a płodem. Poszczególne genotypy KIR oraz kombinacje genów KIR kobiety i HLA-C jej partnera mogą wpływać na to, czy ciąża się utrzyma, czy dojdzie do jej odrzucenia. Kiedy warto rozważyć te badania? Jeśli dochodzi do poronień nawykowych, w przypadku niepłodności lub podejrzenia niepłodności immunologicznej. Badanie kariotypu. Badanie kariotypu to jedno z podstawowych badań genetycznych. Powinni je wykonać oboje partnerzy. Czasem nieprawidłowości w chromosomach mogą prowadzić do poronienia. Jeśli jesteś po poronieniach, to badanie powinno być jednym z pierwszych, szczególnie kiedy w rodzinie występują choroby genetyczne. A Ty, jakie badania wykonałaś po poronieniach? A może masz pytania dotyczące tych testów? Napisz w komentarzu, chętnie pomożemy.